Witam, tym razem zamierzam pokazać bitwę z T71. No, jeszcze zobaczymy, do jakiej serii to trafi. Może zagram lepszą bitwę tygodnia niż tą. W sumie to mam już medal de la Glanda na Matyldzie w tym tygodniu, ale bitwa wyglądała po prostu brzydko. Ta bitwa może nie jest jakaś powalająca, żadnych odznaczeń, ale za to wynik w doświadczeniu i w zarobkach zresztą też jest bardzo ładny. Prawdopodobnie nazwę to nękającym magazynkowcem, bo dokładnie do tego się sprowadzała moja taktyka w tej walce. Na T71 mam wyszkolony szósty zmysł i stabilizację obu typów, czyli przy jeździe i przy obracaniu wieżą, co mi pozwala czasami nawet strzelać w ruchu. A teraz na drugiej umiejętności się uczą kamuflażu moi trzej załoganci. T71 to jest bardzo przyjemna mała maszynka, ale nie z pierwszym działkiem. M1A2 w wersji, jaką posiadają T71, jest po prostu bezużyteczne. Za to druga armata, w sumie to nawet nie pamiętam, jak się nazywa, ma naprawdę świetną penetrację pancerza, dobrą celność, 150 obrażeń na strzał, czyli sporo, a na dodatek ładuje całkiem szybko. To i przeładowywuje magazynek. Nadal mnie nie widzą, bo się nie zapaliła żarówka. Zatem dlaczego nękający? Otóż tym, czego większość graczy nie cierpi najbardziej na świecie, jest przeciwnik, którego nie widzą. Zaś jeżeli mam czołg z magazynkiem, to pakuję w nich magazynek, po czym się chowam. Albo jeżeli są za blisko, to i z odległości mniej niż 300 metrów mógłbym nie zobaczyć ten Löwe, to wystarczy, że podświetlam, a on zaczyna obrywać. Też nie da się wykluczyć, że za chwilę by mnie zaczął wyzywać od niewidzialnych, oszustów i tak dalej. Pojawia się jeszcze prototyp. Ale stoi na permatraku. No i nawet mnie kusiło, żeby wystrzelić w niego magazynek, ale to by się źle skończyło.
Już wiem, że jest tam T28 Prototype. A jeszcze ktoś tam przejechał, a tutaj T52 jedzie. To jest właśnie ta różnica. O właśnie, pojawia się jeszcze Centurion. Przynajmniej wiadomo, że strzelił do T52. Zatem ja nie zamierzam ryzykować, to jak chwycę lwa, to może go ktoś uszkodzi. Mi za to zapłacą. Mogę poczekać. Zwłaszcza, że tutaj w 3 czołgi trzymamy się przeciwko 5 czołgom przeciwnika. Zatem nie jest źle. Ten mnie kusił, ale ten lew tam nadal stoi. Musiałbym podjechać bardziej pod most, żeby nie mieć bezpośredniego przestrzału na lwa. A żeby lew nie miał bezpośredniego przestrzału na mnie. To jest rzecz, w której moment, w którym większość graczy by się wściekła i zaatakowała. Jeżeli chcemy być nadal nękający, musimy pozostać niewidzialni. Żeby być niewidzialnymi, trzeba się cofnąć poza 400 metrów. Maksymalna odległość podświetlania to 445 metrów, jeżeli czołg się nie ukrywa. A to jest czołg z niezłym współczynnikiem kamuflażu, z wytrenowanym kamuflażem, stojący w krzakach. Tylko strzelać. Działo to jest też bardzo celne, jak na amerykańskie działa. I zresztą w ogóle jest dość celne. Bez problemu punktuje tego KW-1S. 173 czy 5? 175 mm penetracji jest znacznie więcej niż potrzeba. Zresztą niekoniecznie, bo w sumie jak to walczy z dziesiątkami czasami, wtedy to jest trochę mało, ale i tak spokojnie wystarczy do przebijania boków przeciwników. Magazynek, który się przeładowywuje 24 sekundy. Ma 6 pocisków po 150 obrażeń. I tutaj mi Löwe wyjechał. W tym momencie nie chcę oberwać od prototypa, ponieważ T71 jest bardzo zwinny, to chowam się na wstecznym i znikam. Będę dalej. O właśnie, znowu się świecę. Tutaj się chowam, chowam, chowam. Muszę ocalić naszą artylerię, bo sporcik już wjeżdża do bazy. To było dokładnie przycelowane, to jest błąd w powtórkach. Tutaj przeładowywuję magazynek. W tym momencie wszyscy przeciwnicy oprócz artylerii, którzy zostali żywi, są tutaj.
Lew się pojawia. Tutaj go spokojnie punktuję, świecę się. Tutaj pudło, ale już kolejne są trafieniami. Znowu pudło. Schodzę z linii strzału i artyleria go dobija w tyłek. W tym momencie został już tylko prototyp, który jest bardzo groźny, bo potrafi być niewidzialny, ale można go objechać. A po drugie został sam przeciwko artylerii na otwartej przestrzeni. A jak się gra prototypem, to artyleria jest najgorszą rzeczą, która może nas spotkać. A ja znowu nękam przeciwników. Krytyk. Za 0. Trafiony. A on mnie wciąż nie widzi. O, dopiero teraz. Więc cały magazynek mu właduję. Ruszę się, żeby mnie tak łatwo nie trafił, ale on się skupia na Super Pershingu. Więc zawsze trzeba być z boku, bo prototypa z przodu nie przebijemy. Pantera druga go dobija i to już jest koniec bitwy. No, to już widać, co to znaczy nękać kogoś czołgiem, który ma magazynek. Do widzenia.